Dzień dobry, z tej strony Filip Kierzak. Porada średnich grzybiarzy, część piąta. Zapraszam na oglądanie. Dziś sobie przemówimy o pieczarce. I o pieczarce sobie dzisiaj przemówimy. Pieczarka ma biały kapelusz, białą nogę, jest cała biała, oprócz spodu, czyli pod spodem ma hymenofor blaszkowy, fioletowy i jest bardzo fajna, zbierana przez większość grzybiarzy, akurat przez nas nie. I no taka jest fajna, niezła. Blaszki ma kolor oczywiście fioletowy, a cała jest biała. A teraz zrobię takie szybkie pokazanie, jakie grzyby robiłem w ostatnich odcinkach. Maślak i ten koźlarz czerwony, borowik usiatkowany, borowik sosnowy, koźlarz pomarańczowo-żółtawy, koźlarz i to wszystko. Więc za oglądanie dziękuję. Więc zapraszam na kolejny filmik, który będzie jutro. Pa!